Cześć, tu Kamil. Spotykamy się kolejny raz na plantacji maliny jesiennej. I teraz przejdziemy po plantacji i pokażę Wam, jak ta plantacja u mnie się rozwija. Mamy połowę czerwca. Malina już, jak widać, kwiatostany ma rozwinięte. W niektórych przypadkach również już kwitnie, więc lada chwila będą owoce. Na plantacji jest bardzo dużo już pszczół, które zapylają przyszłe malinki. Niestety od dawna już u nas nie było deszczu, ale jak widać jeszcze ta malina jest na tyle, na tyle ma jeszcze z czego czerpać, że, że jeszcze jest w miarę dosyć zielona. Jak widać tutaj już kwiatostany się rozwijają, a w wielu przypadkach już są owoce, tak jak w tym oto przypadku owoce się już wykształciły i niedługo będą, będą piękne, piękne o kolorze czerwonym malinki, jak widać tutaj. Ale też w wielu miejscach u mnie na plantacji na przykład jest, że są takie miejsca, że niestety ta malina, ale jest dosyć niska jak na drugą połowę czerwca. Niestety są te gleby jakie są, gleby jakie są, więc, więc niestety, ale niektóre malinki jeszcze są bardzo niskie i po, myślę, że one wysoko nie podrosną. O tutaj w tym przypadku jakie mamy już duże owoce maliny jesiennej, polana oraz polesie.
O, jak widać z perspektywy, jak, jak długie są rzędy. Są też takie miejsca jak tutaj, pokażę taki przykład, gdzie niestety, gdzie niestety przychodzą sarenki i, i po prostu ujadają wierzchołki. To jest też bardzo negatywne w uprawie maliny. Gdyż górny kwiatostan jest zjedzony, a niczym odrośnie boczny, no to już długo potrwa. Tutaj, tutaj mamy pszczółki, która po-, pomaga zapylać roślinę. Tutaj mamy owoce, może pokażę. O, jakie ładne, prawda? Osłon. Jak widać z perspektywy plantacja jest dosyć duża. Jak coś ciekawego zauważyliście na mojej plantacji, piszcie w komentarzach. Może, może ja czegoś nie dostrzegam? Może mi się tylko wydaje, że te malinki są jeszcze niskie, bo to jest druga połowa czerwca, ale, ale moim zdaniem powinny być tro-, troszkę wyższe. Ale niestety mamy, mamy pogodę jaką mamy, a nawadniać po prostu się nie opłaca, bo to, bo to zaraz wsiąknie i za duże koszty są po prostu, żeby to w moim rejonie nawadniać. Właśnie tak z perspektywy wyglądają moje rzędy. Około pięciuset metrów długości jeden. Jest ich kilkanaście.